No i tak się kręci ta spirala fleszowa. Darkest Dungeon 2 w końcu doczeka się pełnej wersji 8 maja na platformach Epic Games Store oraz Steam. Premierę poprzedzi kilka dużych aktualizacji, a już dziś studio Red Hook udostępniło demo obejmujące cały pierwszy region i czwórkę startowych bohaterów. Zniknie ono jednak 13 lutego wraz z końcem Steam Next.
It was not a perfect world, but it was ours.
In The Awakened, you play as young Sherlock Holmes and Dr. Watson.
Fani Sherlocka Holmesa mają szczęśliwy dzień, bo to ukraińskie studio Frogwares ujawniło nowy zapis rozgrywki z The Awakened, czyli remake'a produkcji z 2006 roku. Londyn, Szwajcaria, Nowy Orlean i Szkocja, a wszystko to w iście lovecraftowskim stylu i klimacie. Dodatkowo przedstawiono także wymagania sprzętowe.
Swiss Alps, the bustling streets of New Orleans, the treacherous Louisiana wetlands, and more.
We are back with another character showcase created in partnership with Marvel and 2K.
Take Two ma problemy. Połączenie wpadek z Marvel's Midnight Suns, PGA Tour 2K23 oraz New Tales from the Borderlands solidnie zaniżyło wyniki finansowe firmy. Wydawca w związku z tym planuje wdrożenie planu oszczędnościowego, innymi słowy dalej zarabiają na GTA 5 i online, Red Deadzie, NBA i trzeba kogoś zwolnić.
Each time you KO an enemy with a Deadpool ability, you're going to build your Enfuego meter.
We've devised something extraordinary to ensure your success.
Hogwart nie taki magiczny na komputerach. Według recenzji ta wersja ma liczne problemy techniczne z wydajnością głównie graficznie. Migotanie tekstur oraz ich doczytywanie, kłopoty z oświetleniem czy nieutrzymywanie stabilnej liczby klatek. To jednak jedyna bolączka gry, więc pozostaje czekać na aktualizację, oby szybko.
You have much to learn.
You have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you.
W modyfikacji wcielamy się w tytułowego Neka.
Trwają prace nad modyfikacją Historia Neka do Gothica 2 Noc Kruka. Zespół Silver Ore Team przybliżył swoje plany obejmujące dojrzałą i przemyślaną fabułę zgodną z lore, autorską ścieżkę dźwiękową oraz profesjonalny polski dubbing. Nie mamy jednak nawet przybliżonej daty premiery, więc pozostaje życzyć powodzenia.
Do kolonii karnej. Uważamy, że taki czas daje nam szerokie pole manewru na wprowadzenie większych zmian odnośnie mapy.
The world is filled with stories.
Wygląda na to, że Fable jeszcze powstaje i nabiera kształtów. Oto reboot serii doczekał się wpisu reżysera gry, który zdradza, że produkcja jest w stanie do zagrania, a niektóre etapy są już testowane i recenzowane wewnętrznie. Społeczność zgaduje, że prezentacja może odbyć się podczas showcase'u Xboxa i Bethesdy jeszcze w tym roku.
Live in perfect harmony.
I mamy to. Do domu, zwijać kamery, słyszymy się niebawem.